Witajcie. Zajmiemy się takim oto równaniem okręgu. Będziemy musieli je złożyć, aby móc odczytać środek i promień. Grupujemy sobie x oraz y osobno. Ta liczba zostanie nam na później. Zacznijmy od x-ów. Mamy x kwadrat plus 2x. Teraz musimy dokończyć wzór skróconego mnożenia. W tym miejscu mamy tak zwany podwojony iloczyn a i b. Widzimy, że naszym a jest x, bo to jest a kwadrat we wzorze plus 2ab. Zresztą zapiszmy sobie, postarajcie się nadążyć za tym rozumowaniem w ten sposób, tak? Więc tak, a to jest x. Zwróćcie uwagę, że x jest. Dwójka już jest, więc b to musi być jedynka. Piszemy tę jedynkę i nie zapomnimy ją odjąć. Nie możemy sobie dopisać w żaden sposób, w żadnym równaniu po prostu jakiejś liczby. Więc jeżeli piszemy 1 minus 1, to de facto dodajemy 0. Nic tutaj najdziwniejszego nie robimy. Dalej przepisujemy y. Y kwadrat minus 6y plus i znowu zastanówmy się, we wzorze jest minus 2ab. Naszym a jest y. Dwójkę mamy, to zwróćcie uwagę, że łatwo dojść do wniosku, że b to trójka. Zatem plus 9, bo we wzorze, pamiętajcie, jest b kwadrat minus 9 i przepisujemy tę piątkę, którą mieliśmy wcześniej. Równa się 0. Teraz możemy sobie jakby wyodrębnić tutaj te wzory skróconego mnożenia, tak żeby były widoczne i złożyć je. To jest kwadrat sumy x plus 1 plus kwadrat różnicy y minus 3 kwadrat. Minus 1 przepisujemy, minus 9 przepisujemy, plus 5 przepisujemy. Łatwo zauważyć, że tutaj jest minus 5. Dodajmy to 5 i dzięki temu po tej stronie nam to znika, więc jakby trzy kropeczki równa się 5. Tak? Teraz możemy przejść do odczytywania środka okręgu. Środek okręgu mamy tutaj jego współrzędną x, a tu y. Tylko pamiętajcie, że musimy to wziąć na odwrót, bo we wzorze jest x minus x0, tam xs, a tutaj y minus y0, tak? Więc naszym x-em jest minus 1, naszym y jest 3. To jest środek naszego okręgu we współrzędnych x, y. A jak odnaleźć promień? Promień mamy po drugiej stronie, bo tam jest równa się r kwadrat. R kwadrat, czyli promień do kwadratu, to 5. Możemy to sobie szybko policzyć, że r kwadrat równa się 5, czyli r to plus minus 5. No lecz oczywiście pamiętajmy, że promień, czyli długość, nie może być ujemna, więc r to po prostu 5. To jest nasza odpowiedź, to jest nasza odpowiedź. Dzięki za oglądanie.